Przejdźmy teraz do rozmowy z naszymi rynkowymi specjalistami. Są z nami Mateusz Krupa, strateg akcyjny Biura Maklerskiego mBanku. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Alfred Adamiec, główny ekonomista grupy 4max. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mamy dzisiaj kontynuację dobrych, chociaż nie przesadnie entuzjastycznych nastrojów na warszawskim parkiecie, co oczywiście korelowało z globalnie dobrymi nastrojami. Panie Alfredzie, jak wrażenia po tej sesji? Co przede wszystkim wpływało na nastroje inwestorów?
Przede wszystkim dobre nastroje wokół, wynikające chyba głównie z takiego makroekonomicznego podejścia, że niższa inflacja, na którą się zanosi i teraz tylko to jest kwestią wątpliwą tempo spadku tej inflacji, przełoży się na łagodniejszą politykę monetarną, co z kolei zmniejszy koszty funkcjonowania wielu firm i że będziemy jako gospodarka globalna, ale i też Polska, będziemy lądować w takim bardzo łagodnym osłabieniu gospodarczym, a potem będzie już tylko lepiej, dlatego że stopy zaczną spadać, stopy procentowe i to pobudzi gospodarkę. Więc cały czas żyjemy nadzieją, aczkolwiek zwracam uwagę, że te wzrosty na polskim parkiecie, na warszawskim parkiecie kierowane tą nadzieją trwają już w tej chwili 10. miesiąc. To już tą nadzieją dosyć długo żyjemy. No zobaczymy, czy ona się zrealizuje.
To tak jeszcze a propos tych wzrostów, to pozwoliłam sobie sprawdzić teraz szybko, jak one wyglądają od początku roku. I na WIG-u 20 mamy ponad 20% wzrostu, na szerokim WIG-u 25%, mWIG też tam powyżej, SWIG 26 ponad, na mWIG-u 22. No to jest dużo więcej niż w przypadku większości głównych światowych indeksów. Panie Mateuszu, czy to nie jest znak tego, że idzie ku naprawdę dobremu na GPW?
Znaczy, to, że jesteśmy jednym z najsilniejszych rynków, wynika z tego, że jesteśmy rynkiem o tak zwanej wysokiej becie. Jesteśmy bardzo wrażliwi na dolara. Jeżeli sobie popatrzymy na kurs dolar-złoty i jego korelację z WIG-iem 20, choćby za ostatni rok, to jest ona praktycznie 1 do 1, więc można powiedzieć, że to, co się dzieje na tych większych indeksach, na całym szerokim rynku, ale głównie na WIG-u 20, no to jest bardzo mocno skorelowane z tym umocnieniem złotego jako para kresowa oczywiście do dolara, bo to nie jest bezpośrednia para. No i z przekierowaniem tych środków z Ameryki do rynków wschodzących, a dodatkowo ten strumień jest jeszcze silniejszy niż normalnie, bo tak jak standardowo inwestorzy kierują ten strumień do rynków wschodzących, gdzie większość ważą Chiny, to teraz Chiny jeszcze słabują, więc inwestorzy dodatkowo wybierają rynki wschodzące, ale bez Chin. Więc jesteśmy tego ewidentnie beneficjentami, ponieważ polski rynek jest rozgrywany głównie przez inwestorów zagranicznych.
A skoro przy zagranicy jesteśmy, zerknijmy sobie teraz na moment za ocean. Rozczarowujące wyniki przed sesją przedstawił najbardziej znany amerykański bank inwestycyjny Goldman Sachs. Zysk netto banku z Nowego Jorku spadł w drugim kwartale o 58% do 1 220 milionów dolarów, czyli do 3 dolarów i 8 centów na akcję. Rynek spodziewał się zysku przypadającego na każdą akcję o 10 centów wyższego. O 8% do 10 miliardów 900 milionów dolarów spadły też przychody kwartalne Goldmana. Jak przyznaje sam Goldman, na jego wynikach zaciążyły spadki w bankowości handlowej i inwestycyjnej. Tylko w drugim kwartale bank zapisał ponad pół miliarda dolarów strat z tytułu inwestycji w firmę GreenSky oraz 485 milionów dolarów odpisów aktualizujących wartość nieruchomości. Natomiast dziś po sesji na Wall Street swoimi kwartalnymi osiągnięciami pochwali się najbardziej znany producent elektrycznych samochodów, czyli Tesla Elona Muska. Za oceanem zostaniemy jeszcze na chwilę. Wzrosła liczba kredytów hipotecznych udzielanych w Stanach. Za to liczba pozwoleń na budowę nowych domów od marca utrzymuje się w granicach około 1 440 000. W czerwcu inwestorzy w Stanach zgłosili 1 440 000 wniosków o pozwolenie na budowę nowych domów. Wynik stanowi niemal idealną średnią za ostatnie 4 miesiące. Opublikowane dziś dane są jednak gorsze od oczekiwań rynków, które spodziewały się, że w czerwcu inwestorzy zgłosili 1 490 000 pozwoleń na budowę. Z kolei liczba rozpoczętych budów wyniosła 1 434 000 i była gorsza od oczekiwań rynków, które spodziewały się, że w czerwcu rozpoczęto budowę 1 480 000 nowych domów. Dane te są też gorsze od majowych, kiedy za oceanem rozpoczęto prawie 1 560 000 nowych inwestycji. Również dziś poznaliśmy dane o liczbie wniosków o kredyt hipoteczny. Wynika z nich, że w ubiegłym tygodniu liczba wniosków wzrosła o 1,1%. No to zobaczmy, co słychać teraz na Wall Street. Dow Jones 42 setne, S&P 528, Nasdaq 26 setnych, Russell 2040 setnych na plusie. Wróćmy jeszcze do Europy, zobaczmy na główne benchmarki. DAX 2 setne na plusie, FTSE 101,86, CAC 40 23 setne na plusie, AEX 9 setnych na plusie. Wracamy do rozmowy z naszymi rynkowymi specjalistami. Panie Alfredzie, no wszyscy na tą Teslę dzisiaj czekają. Czego się pan spodziewa? No i jak ocenia pan ten start sezonu wynikowego? No i jaki ten sezon będzie w tym roku?
W tym kwartale właściwie należałoby rzec, bo to o ten konkretny kwartał chodzi.
Jeżeli chodzi o Teslę, to no tak. Tak. Jeżeli chodzi o Teslę, to naprawdę nie podejmuje się jakiegokolwiek prognozowania. Tam mogą by naprawdę nas zaskoczyć te wyniki, tym bardziej, że rozbudzone są dosyć, były oczekiwania co do Tesli, potem zdecydowanie gorzej to wyglądało, kiedy się okazało, że te modele mają różne wady, mają problemy z uruchomieniem produkcji. Z kolei okazuje się, że od transformacji energetycznej, między innymi od elektromobilności, której częścią jest przynajmniej na razie ta idea samochodu elektrycznego, nie ma odwrotu. No, może być bardzo pozytywne zaskoczenie. Na wielką niespodziankę negatywną to raczej bym nie liczył, czyli duże rozczarowanie, a może po prostu skończyć się na małym deszczu z dużej chmury i niewiele się zdarzy. Natomiast co do wyników kwartalnych są, powiem szczerze, do tej pory, zwłaszcza jeżeli chodzi o banki, oprócz Goldman Sachs oczywiście, są zaskakująco dobre, to znaczy one są gorsze niż poprzednio, ale lepsze niż oczekiwania. Przypominam, zazwyczaj analitycy obniżają te oczekiwania, żeby potem były te przyjemne niespodzianki, co powoduje kolejny impuls wzrostowy przy okazji publikacji wyników. Tym niemniej pytanie jest takie, jak ta spadająca inflacja, z czego ona się wzięła, czy przypadkiem nie wzięła się ze spadku popytu konsumpcyjnego, a co za tym idzie, również za parę miesięcy będzie to spadek popytu inwestycyjnego, no i wtedy może się okazać, że będzie dużo trudniej o tak dobre wyniki.
Będziemy przyglądać się poszczególnym spółkom, będziemy przyglądać się temu, co konkretnie na warszawskim parkiecie się działo. No i to, co zwraca uwagę, to mocny, ponad 6% wzrost na Budimexie. Panie Mateuszu, czy ten wzrost należy bezpośrednio łączyć z tym, co powiedziała dzisiaj pani Emilewicz, czyli z tym, że w ciągu 2 tygodni pojawią się pierwsze przetargi na odbudowę Ukrainy?
Myślę, że tak. Myślę, że jest to główny powód tych wzrostów. Inwestorzy od dłuższego czasu myślą o tej tak zwanej opcji na odbudowę Ukrainy. Niewiele jest bezpośrednich takich ekspozycji spółek istotnych, którymi fundusze inwestycyjne mogłyby taką opcję w Polsce rozegrać. Mówię tutaj o płynnych, większych spółkach. Budimex niewątpliwie taką jest. Do tego dochodzi jakość potwierdzona przez wiele lat w dołkach, w górkach rynku, cyklu, więc jest to taka spółka, o której rynek myśli jakby w pierwszej pochodnej, więc wiązałbym to bezpośrednio z tymi wzrostami.
Warto też podkreślić, że Budimex mamy dzisiaj na ATH. A które spółki jeszcze poza Budimexem będą mogły rosnąć na odbudowie Ukrainy, panie Alfredzie?
O, to jest sporo można znaleźć takich spółek, które jak odblokuje się możliwość eksportu usług albo towarów właśnie tam, mogłyby na tym zyskać. Natomiast ja niestety tutaj dorzucę łyżkę dziegciu do tego pięknego obrazu, gdzie Polacy mogliby nie tylko wspierać Ukrainę swoim zaangażowaniem w pomocy, ale i biznesowo na tym korzystać. Mianowicie proszę sobie wyobrazić taką sytuację, że kończy się wojna na Ukrainie, na co liczymy, że w niedługo się stanie i wracają Ukraińcy pracujący w Polsce, żeby tam odbudowywać kraj i tam robić swoje kariery właśnie biznesowe, czy po prostu pracować, no to wtedy może nam tutaj troszkę zabraknąć pracowników. To jest trochę czarny scenariusz, ale ja bym zwracał uwagę przy selekcji spółek właśnie na ten aspekt, na ile właśnie rynek pracy w Polsce może mieć kłopot z zastąpieniem pracowników ukraińskich, którzy pojechaliby tam właśnie odbudować gospodarkę, być może jako pracownicy polskich spółek, więc może to będzie tak, że niektóre spółki by na tym transferze, na tym przenoszeniu się Ukraińców do swojej ojczyzny by zyskały, a byłyby takie, które by straciły. Więc tutaj może być spore zróżnicowanie, jeżeli chodzi o wpływ na polską giełdę, na wyceny.
Spadają dzisiaj, natomiast patrząc sektorowo w końcu można by rzec, bo tego spadku to już się spodziewano wczoraj, spółki energetyczne, czyli mamy tę korektę pomocnych na wzrostach. Pytanie tylko, panie Mateuszu, jak długo ta korekta potrwa i jak głęboko może sięgnąć i czy w ogóle może być ta korekta jakkolwiek głęboka przy tym NABE hypie?
Oczywiście to zależy od napływających informacji, a mianowicie tego, czy te obietnice uda się wypełnić, czy przed wakacjami uda się wprowadzić ustawę. Trochę ten harmonogram zależy też od Komisji Europejskiej, ponieważ wygląda na to, że będzie ta transakcja do wydzielenia aktywów traktowana jako pomoc publiczna, ponieważ tam mają być gwarancje Skarbu Państwa, więc jest ryzyko, że to się wszystko poprzesuwa, a po wyborach pytanie, co będzie, więc ta cała transakcja nie jest jeszcze wcale taka pewna. Natomiast według oceny naszego analityka od sektora energetycznego spółki post-NABE, można powiedzieć te czyste aktywa, w tej chwili byłyby wyceniane na około mniej więcej takie poziomy 3-3,5 EV/EBITDA na przyszły, na 2024 rok w kontekście na przykład takiego Orlenu, który chodzi poniżej dwa razy tak na tym wskaźniku, a płaci dywidendę, a spółki energetyczne mają przed sobą wiele, wiele lat nakładów inwestycyjnych, capeksów, nie płacą tej dywidendy. Można się zastanawiać, czy jakby to nie jest już wycenione. Oczywiście spółki zachodnioeuropejskie, takie czyste, energetyczne, zielone, chodzą nawet na dwucyfrowych wskaźnikach. Spółka ČEZ chodzi mniej więcej 6-7 razy EV/EBITDA, więc pewnie jest to taki poziom sufit w takim najlepszym scenariuszu dla tych spółek energetycznych, więc zależy od punktu relatywnego. Nominalnie wydaje się to tanio, natomiast relatywnie mamy duże też skarbowe spółki, które są na istotnie niższych wskaźnikach. Widzimy też, że ponad połowa tego obrotu na spółkach energetycznych to są inwestorzy detaliczni, więc tak szybko jak to się zaczęło, tak może się to skończyć, ponieważ dalszych katalizatorów do napędzania tej historii może po prostu brakować.
Tak, już mamy wspomniany Orlen, to przy Orlenie się zatrzymajmy, bo co czwarta złotówka dzisiejszego dnia na giełdzie przez Orlen właśnie przeleciała. Walory spółki bardzo dzisiaj ładnie przekroczyły barierę 70 zł. Panie Alfredzie, w jakim kierunku będą teraz zmierzać?
Tutaj jest jeszcze trochę miejsca, tak patrząc na analizę techniczną, trochę, czyli kilka procent wzrostu bez jakiegoś zagrożenia korektą, patrząc technicznie. Natomiast bardzo istotne są wiadomości, no niestety z tego ringu politycznego, w którą stronę pójdzie spółka ewentualnie po wyborach, dlatego że no jest uzależniona bardzo mocno od wyborów politycznych. Spółka jest bardzo duża, bardzo szeroko inwestuje i bardzo trudno ją w tej chwili oceniać w czysto ekonomicznych kategoriach. Natomiast jej niewątpliwą zaletą, co widać po obrocie, to jest to, że jest to płynna, jest to duży obrót, a na całym świecie w tej chwili koncentruje się obrót na giełdach i to tak naprawdę bardzo mocno się koncentruje na tych największych spółkach. I sam ten fakt powoduje, że tam kapitał będzie płynął, tak jak tutaj niestety nawiążę troszkę do wypowiedzi pana Mateusza. Ja uważam akurat, że spółki energetyczne mają przed sobą generalnie cały ten sektor bardzo pozytywną przyszłość, nie tylko dlatego, że reprezentuje spółkę z zielonej energii odnawialnej, ale dlatego, że po prostu nie ma innego wyjścia i patrząc na to, jak duży kapitał może być zaangażowany i musi być zaangażowany, żebyśmy choćby byli w stanie przeżyć takie upały, jakie w tej chwili mamy. A przypomnę, że w zeszłym roku mieliśmy pierwszy raz szczyt energetyczny, większe zużycie energii w lecie, właśnie między innymi na klimatyzację, niż w zimie. No to w takiej sytuacji tam widzę możliwość analogicznego, może nie w tej skali, ale podobnego w sumie napływu kapitału, jaki przyciągał rynek nieruchomości w poprzedniej dekadzie, no i w początku tej dekady. Także jest to, wydaje mi się, że to jest bardzo, bardzo perspektywiczne i cała ta operacja wydzielenia jakby tych toksycznych aktywów węglowodorowych, tych klasycznych źródeł energii jest bardzo takim dobrym pomysłem, bo to pozwoli rozwijać się energetyce odnawialnej i przyciągać kapitał.
Zerknijmy sobie jeszcze teraz na fundusze, bo na nie trwa dzisiaj na warszawskim parkiecie Hype. Skarbiec Holding 19% prawie wzrostu, Ipopema 15,31, Quercus 6,77. Panie Mateuszu, czy Polacy rzucą się na fundusze na górce? No i czy warto w nie inwestować?
Wydaje się, że ten hype jest wywołany wywiadem jednego z prezesów TFI, który przy okazji tego ma dobre wyniki w ostatnim czasie szczególnie. Natomiast tam była taka sugestia czy rozważania odnośnie tego, że te napływy mogą się pojawić jesienią, ponieważ mamy już kilka dobrych miesięcy dobrych stóp zwrotu. Historycznie to był najlepszy wyznacznik, jeżeli chodzi o napływy do TFI. Natomiast no pytanie, czy rzeczywiście te napływy pójdą tym kanałem, ponieważ w ostatnim czasie też po COVID-zie te kanały, jakby strumienie pieniędzy płyną trochę w inny sposób, a mianowicie tymi platformami do obrotu jakby bezpośrednio, nie przez pośrednika. Natomiast może tak się zdarzyć, że pieniądze po tych dobrych wynikach, stopach zwrotu zarówno na funduszach akcyjnych, jak i obligacyjnych w końcu będą napływać, szczególnie jeżeli będziemy mieli do czynienia z cięciem stóp procentowych, co jest zapowiadane przez RPP, więc może ta alternatywa do depozytów być szukana.
To już na koniec, bo została nam minutka. Co na Będzinie? Mieliśmy dzisiaj informację o tym, że prezes rezygnuje ze swojego stanowiska. No i niespodzianka, niespodzianka, 20%, 22 dokładnie wzrostu na koniec dnia. Tak w przestrzeń rzuciłam trochę to pytanie. Teoretycznie do pana Alfreda, ale może obaj panowie macie ochotę coś tu powiedzieć.
Znaczy, można tylko domniemywać. Nie, nie ma żadnej informacji. Szkoda, że nie było uzasadnienia tej rezygnacji z stanowiska prezesa. Jeżeli można, słóweczko do poprzedniej kwestii. Mamy teraz fantastyczny moment w cyklu.
Teraz Będzin, panie Alfredzie.
Nie.
Panie Mateuszu, może Będzin?
Dobrze, uciekam, uciekam, uciekam. Będzie, nie wiem, po prostu nie wiem. Tam jest czysta spekulacja, dlatego że ten wzrost, to tempo może powodować naprawdę reakcje bardzo różne, od euforii aż do chęci realizacji zysków. Wszystko możliwe praktycznie.
Alfred Adamiec, główny ekonomista grupy 4max i Mateusz Krupa, strateg akcyjny Biura Maklerskiego mBanku. Dziękuję za spotkanie i za rozmowę.